A dziś moja wersja placków z kabaczka. Witaj na moim profilu, który został stworzony. Witam Ciebie na moim profilu, który został stworzony specjalnie z miłości do gotowania i oszczędzania. Ja jestem Marchewa92, znana jako Królowa Promek. Zostań ze mną na dłużej. I zaraz pokażę Tobie moją wersję placków z kabaczka. Jestem ciekawa, czy robisz tak samo, czy może Cię czymś tutaj zaskoczę. Mam nadzieję, że Cię zaskoczę. Daj znać w komentarzu, czy ten przepis jest Tobie znany, czy może to jest coś nowego. Oczywiście kabaczek trzeba umyć, ale tego Tobie nie muszę mówić. Ja odkrawam tutaj te grube końcówki. Ja sobie ją przekroję na 4 części, bo jest naprawdę solidnych rozmiarów. Ją, jego, chyba raczej jego. Przekroję sobie jego na 4 części. Ze środka trzeba wydrążyć pestki. Ten akurat ma, no bo tak jak mówię, on już jest dosyć spory, ale jeżeli będziesz miała mniejszy kabaczek, to tych pesteczek na pewno nie będzie. Więc może sobie go przekroję jeszcze na pół. Usuwamy pestki. One są co prawda mięciutkie, ale wolę się ich pozbyć. Tą skórę też by się przydało usunąć, bo jest dosyć twarda. Mówię, wszystko zależy od... Słyszycie, jak ona się drze? Bo ona by już chciała coś tutaj zjeść. Ona myśli, że ja jabłko obieram. Ona uwielbia ta moja psica jabłuszka. Zaraz jej dam, ale najpierw sobie tutaj to ogarnę. Dejzunia, przed chwilą śniadanko jadłaś. Gdybyś chciała kabaczek sobie zjeść, to ci zaraz może trochę dam, co? No, dobra. Mówię, jeżeli masz młody kabaczek, to nie będziesz miała w środku ani pestek, ani takiej twardej skóry. Ale mój jest dosyć starawy, więc trzeba się tego pozbyć. Ciekawe, czy ona to zje. Pokroję jej trochę na małe cząstki. Już idzie mama dać ci. O, paznokcie sobie przejechałam. O kurde, paznokcie ucięłam. Dobra, zapiłujemy później. I teraz taki obrany kabaczek należy zetrzeć na tarce o grubych oczkach.
Ten obiad nie jest taki pracochłonny, jakby się mogło wydawać, to tylko tak wygląda. Oglądaj do końca, a zobaczysz, że to idzie całkiem szybko. Ten kabaczek nie ma aż tyle soku, co taki bardzo, bardzo świeży. Więc gdy go posolę, to już tak naprawdę nie muszę czekać, aż puści sok, by go odcisnąć. Zresztą tak naprawdę ja nigdy, prawie nigdy nie odciskam i nie zlewam tego soku. Natomiast jeżeli Ty masz taką potrzebę, to jak najbardziej posól, odstaw na 10 minut, później ten sok odciśnij. Ale zaraz Ci pokażę trik, dzięki któremu wcale nie będziesz musiała tego robić. I do takiego utartego kabaczka dodaj swoje ulubione przyprawy. U mnie będzie to standardowo sól, świeżo mielony pieprz i czosnek granulowany. Oczywiście, jeżeli masz świeży czosnek, jak najbardziej dodaj. Natomiast ja nie mam i będę się tym posiłkować. Jeżeli chcesz odciskać tego kabaczka, to go tylko posól, odstaw na 10 minut, później go odciśnij. Ale pokażę Tobie teraz mój trik, dzięki któremu ja nie odciskuję ani cukinii, ani kabaczka, dlatego że nie ma takiej potrzeby. Moim trikiem jest dodanie do takiej masy kabaczkowej kilku łyżek kaszy manny. Oczywiście ilością kaszy manny możesz manipulować, bo jeżeli masz bardziej wodnisty kabaczek, to po prostu dodaj więcej. Ja kiedyś do kilograma, do 1,5 kilograma kabaczka dodałam prawie całe opakowanie kaszy manny. I też było super, naprawdę. Tutaj mówię, ilością kaszy manny możesz sobie manipulować. Mój kabaczek nie był wcale taki wilgotny, więc odpuściłam, nie dodawałam więcej, bo tutaj jeszcze pójdą ze 2 jajka. Ale to nie wszystko, bo teraz pokażę Tobie, co dodaję oprócz tego. Ser feta, także z solą też nie także z solą nie przesadzaj, bo ser feta jest słony. O.
I do tego utarta mozzarella. Dwie takie garstki. Oczywiście do tej masy możesz utrzeć jeszcze cebulę, ale ja sobie dzisiaj odpuściłam. I zobacz, wszystko łączymy. Ja wyrobię sobie ręką. I cały płyn zostanie wchłonięty przez kaszę mannę. Jeżeli uznasz, to wystarczy usmażyć jako placuszki na niewielkiej ilości tłuszczu albo upiec w airfryerze lub piekarniku. I lecimy z koksem. Placuszki nakładaj wielkości, jaką lubisz. Może być jeden większy, może być kilka mniejszych. Zależy, kto co lubi. Placki gotowe, podane z jogurtem naturalnym i natką pietruszki. Patrz, jak pięknie to wygląda.